Dzień dobry Państwu. Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na lwóweckim rynku. Tu przed chwilą już powiedziano, po raz 17 odbywa się Giełda Minerałów. Po raz 17 zjeżdżają tutaj ci, którzy poszukują czegoś, czego nie widać, znajdują coś, co chcą znaleźć i przyjeżdżają się tym pochwalić do Lwówka. I myślę, że brawami powinniśmy im podziękować za to, że tutaj są. A witamy wszystkich wystawców, wszystkich tych, którzy swoje skarby znalezione w ziemi przywożą, żeby pokazać nam, mieszkańcom Lwówka, gościom do Lwówka przyjeżdżającym. I jest mi niezmiernie miło wszystkich powitać na lwóweckim rynku. Myślę, że nie ma więcej potrzeby tłumaczyć, po co tutaj jesteśmy, a więc 17. Lwówecka Giełda Minerałów Lwóweckiego Lata Agatowego jest już otwarta.
Pana burmistrza wraz z paniami z zespołu Jarzębina uprzejmie proszę o wręczenie tradycyjnego bochna chleba wszystkim kolekcjonerem na ręce pana Kozakiewicza i Więckowskiego.
Jak obyczaj każe stary, nasz według polskich naszych obyczajów, wręczam ten chleb naszemu włodarzowi miasta, panu burmistrzowi Kaziowi.